Siemano, Rex z tej strony. Dzisiaj troszeczkę więcej o Koi i ich sytuacji, ponieważ dostaliśmy informację, że prawdopodobnie dotkną ich całkiem spore zmiany w składzie oraz że ta organizacja ma całkiem spore problemy, ponieważ, e, dobra, zacznijmy od początku. E, pojawiła się informacja na Twitterze, że Koldamenta i Wolfen to są ci gracze, którzy opuszczą Koi już wkrótce e, i w zasadzie jest to niemalże pewne, że ich w składzie Koi nie zobaczymy. E, a to oznacza oczywiście automatycznie, że Starxo, Sheydos i Trex mają w składzie zostać, pod jednym warunkiem, że sprawdzą się w trakcie testów z nowymi zawodnikami. E, oczywiście wszystkie decyzje mogą gdzieś tam e, cały czas się ważyć, no nie? Ale no mimo wszystko mam wrażenie, że to nie jest do końca tak, jak powinno być, ponieważ wiemy, Koi, podobnie jak Heretics, miał swoje problemy w tym roku, o tym mówiłem w filmie a propos teamu Heretics e, i czasami ten zespół wyglądał tak, jakby bardzo mocno chciał, ale nie do końca mógł, bo oni mieli fajne występy. Mecz na Navi chociażby, jeden czy drugi w trakcie L C Q. Mieliśmy te występy na Heretics i w zasadzie to tyle, bo, bo była jakaś tam walka z Liquid chociażby, patrzę sobie na te wyniki, no walczyli do końca tak naprawdę o to, żeby awansować do, do Mistrza Świata, to się ostatecznie nie udało, więc zmiany były i są nieuniknione, ale zastanawiam się, czy to nie jest jeszcze za wcześnie, to znaczy z jednej strony, tak jak mówię, to jest dla mnie zespół, który naprawdę bardzo mocno chciał, ale do końca nie mógł, ale jednak coś tam nie do końca grało i tak, Starxo występ trudno ocenić, chociaż mam wrażenie, że były spotkania, w których on starał się najbardziej, zdecydowanie. On też troszeczkę ratował to Koi momentami. Pamiętamy chociażby ten właśnie pierwszy mecz na Navi i Lotusa w jego wykonaniu. Natomiast no fakt, że Koldamenta czy Wolfen odchodzą, to mnie dosyć mocno zaskakuje. Koldamenta wydawał mi się zawsze tym takim bardzo poważnym in-game liderem, tym, który rzeczywiście potrafi poprowadzić zespół, że potrafi rządzić trochę twardą ręką i pokazać wszystkim, że no on potrafił ustawić swoich kolegów z zespołu. Natomiast w przypadku Wolfena, dla mnie to był zawsze gracz, który był mm, nie tyle niedoceniony, co jest w, mógłby być w stanie osiągnąć naprawdę całkiem sporo, bo mówimy o graczu, który kiedyś bardzo mocno kojarzy nam się chociażby z gry Chamberem, natomiast no w tym roku troszeczkę musiało się to zmienić, bo widzieliśmy go na Cypherze, widzieliśmy go na Jett, troszeczkę tych zmian się dokonywało, była Killjoy, to znaczy no przejście na takiego mocniejszego Sentinela plus Jett. I może nie miał aż tak niesamowitych wyników, nie ma co ukrywać, że gdzieś tam troszeczkę mu brakowało, ale jednak był tym takim graczem, wokół którego zawsze mówiliśmy, jeżeli w tym momencie Koi ma zacząć grać, to właśnie rozpoczynając od dobrej gry Wolfena.
Trochę mnie zaskakują te zmiany i ja nie wiem, co tam się wydarzyło. Mam nadzieję, że troszeczkę więcej e, zakulisowych informacji się pojawi, e, jeżeli oczywiście do tych zmian dojdzie, bo mówimy tutaj o leaku, nie mówimy jeszcze o pewnej informacji. Natomiast to, co również dostaliśmy, to to, że Koi ma problemy finansowe i to całkiem sporo, bo po połączeniu Koi z Rogue e, okazało się, że spół, jedna ze spółek ma e, no, dosyć spore zadłużenie, przez co w tym momencie Ibai, czyli ten e, jeden z założycieli Koi, jeden z, jedna z twarzy tak naprawdę Koi, musi wyłożyć swoje prywatne pieniądze na to, żeby ta organizacja wciąż funkcjonowała. Gdzieś przed chwilą widziałem też informację o tym, że Ibai jest w stanie wycofać się z Koi i to było, byłby ogromny cios, bo wiemy, jak dużą twarzą dla, dla tej organizacji jest ten influencer, no kiedyś komentator czy, czy host, tak teraz, no cóż, mam wrażenie, że Koi będzie miało duże problemy na początku tego roku, w zasadzie pod koniec jeszcze tego roku i na początku przyszłego. Ciekawi mnie, jak, jak Koi skończy, czy z całkowicie nowym składem, czy, czy się zostawią tych trzech graczy, o których mówiłem, czyli Starxo, Shadosa i Trexa, bo Shados i Trex, e, no okej, po prostu są. Jakby nie mam co do nich jakichkolwiek odczuć, mam wrażenie, że czasami też próbowali, ale zabrakło charakteru, zabrakło tej takiej wspólnej walki. Dajcie znać, co wy sądzicie oczywiście o tej sytuacji, kogo widzielibyście w miejsce Koldamenty um, oraz Wolfena i oczywiście zapraszam do subskrypcji i zostawienia łapek w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia.